Dobra. Kurwa jego mać. No to Chewbaccę ta... Czy heady chyba tam więcej HP, nie? Się jebie to ostatnio.
Spróbuję. Spróbuję, ale wiesz.
Jestem kurwa niezniszczalny. Kurwa, czy ja mogę na to skoczyć? Pizdę se strzel za debil. Po prawej jest ten ułom. Do góry. A ten, co on robi? Bez bloku se idzie na wyjebanie jakoś tam. Łap, kurwa. Frajerze. Ja pierdolę, jeszcze dostał. Możesz mu jebnąć? Bo jebana ciota do mnie strzela. Kurwa, walcz Chewbaccę, chuj z Luke'iem. Jest debilem, kurwa. Duszę go przez ten, nie no, kurwa, zajebista gra. Aha, widziałeś?
Jest.
Co to kurwa był zajebany skok pinga, kurwa, magiczny w dupę jebany. Fajnie, kurwa, fajnie jak zawsze. Jak w lesie, kurwa.
Czekaj, zobaczę, czy mi też skoczył. No, u mnie też tak lekko.
A, tu w tej grze jest... Aha. Teraz masz boska, ta? Dobra.
Mhm. Ty, a zauważyłeś, czy klony... Father, you are being video recorded, by the way. Ja pierdolę. Muszę nagrywać cię.
Nie wiem. O chuj mu niby chodzi, co, że laga, kurwa, miałem, czy co? Czy on ma downa, kurwa? Czy się zesrał od tego baga, że go kurwa dusił w powietrzu? Moja wina, że trochę zjebana, kurwa.
Tak, tak.
Pretensje do jej, kurwa. O, ciota tu jest. Uważaj. Uuu, lecisz, kurwa, łap go. Własny. O, trafiłem. Aha, fajna sowka, fajny. Halo, ty.
Słyszę cię, słyszę cię.
Znowu, kurwa, jakieś przeskoki jebane.
No, śmieciu jebany.
Czemu ja, kurwa... Aha. Kurwa, co? Muszę zacząć ping zera. Ja pierdolę, co to się odpierdala. Zrobiłem jakąś kurwa ścinkę jebaną. Do góry jest. A, w czasie szarży, kurwa, no. Plepsie jebane. Pierdalaj.
Wróć się, może. Albo nie, nie wiem.
Możesz tu przyjść.
No, pół HP to może przyjść.
No tak, bo co debil może zrobić, jak nie uciekać, nie? No kurwa, może No co do chu... Ja tu się W ogóle miecza, kurwa, teren. Ja pierdolę, kurwa. Miecza nie mam. Co jest do chuja? A czy ja coś mogę, kurwa, zrobić? Aha. Nie, no ta gra jest, kurwa...
Aha.
Weź. Co to, kurwa, ma być?
Strzelam, strzelam, mogę strzelać.
Jak chcesz. No widzę tą magię, to już mam, kurwa, dosyć.
Kminie. Czy głos klonów jest ten sam, co jest w serialu Wojny Klonów?
Co?
Głos klonów jest ten sam, co jest w serialu?
W tej gównianej grze? Nie wiem. <clears throat> Nawet.
Mam wrażenie, że chyba taki sam. Dobra, Chewbacca najpierw. A potem niech się broni całe te 5 minut.
Trzeba ich szybko wychujać jakoś magicznie.
Górą Chewbacca idzie, nie?
On jest w jaskini.
No kurwa.
Co kurwa pizdy tępy. Oboje są w jaskini. Odpal dwójkę.
Czekaj, bo mi się skończyła. No. Nie sięgaj chyba.
Po prawej jest.
Tak?
Po prawej jest ten.
Osia.
Chodź od lewej gdzieś. Za pizdy kurwa tępe. Chuj, najwyżej nie wejdziemy, będziemy czekać, że ruszą dupę. Jebane cioty. Nie widzę. Widzi? Aha.
Poczułem. <laughs> Patrz, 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 patrz.
No. No.
Ej, nic nie robię.
Bo chuj, tak se stajmy i wyjebane, kurwa. Czekaj. Kurwa, zajebiście. No i chuj. Za kurwa cioty tępe. Żebym tak stanął, żebym go mógł wyciągnąć, wiesz. No kurwy jebane są niedojebane, no i chuj. <coughs> Będziesz miał dwójkę, to odpalę szczerze, że widział, gdzie oni są.
Za ścianą po lewej, ale no.
Wiem, ale kurwa, tak chciałbym dokładnie widzieć, nie?
Widzisz?
Tak. Wal! Kurwa macie, ale gówno. Ale nic mi nie zrobi. O, idzie ten frajer, uważaj. Ale ciota. Kurwa debil.
No kurwa.
Czekaj. Że miał kurwa zdolności. Tyle jeszcze. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, nie strzelaj w razie, że on się nie blokował, nie?
Widzisz, co on robi? Bo nie tego.
No, broni się jak debil.
A, to chujowo. Teraz się nie broni.
Nie.
Kurwa jebany plebs. No, ty kurwa chuju tępy jebany, kurwa dobry blok. Pierdolę, kurwa, że wszystko musi dziać tylko w czasie podskoku do góry. Jakie to jest gówno. Kurwa, nie dojeby, pierdolone kolejne, kurwa, no oczywiście.
O, wow.
Kurwa, chodź, chodź, chodź. Dawaj, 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 dawaj. Kurwa, drugi, nie miałem staminy, wal, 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 wal. Dobra. Dawaj, na pałę jedziesz, dawaj. <coughs> Zajmuj się odnowi. Kurwa.
Tak jest, kurwa, leży.
A, frajerzy, kurwa. Bambusy jebane. Teraz musisz, jakby brał bohatera, sprawdzić jeszcze raz, czy go masz, kurwa, w tym okienku po prawej, nie?
Wiem. Teraz już wiem.
Bo to się baguje często, kurwa. Nie, że tobie się nie bagowało jak dotąd.
Ale kurwa.